Co ty tu jeszcze robisz? Pakuj się i wynoś.
Ale ja dopiero dzisiaj zacząłem ten staż.
Właśnie go skończyłeś, bo parzysz tragiczną kawę.
Moim zadaniem jest analiza danych, a nie parzenie kawy.
Twoim zadaniem jest robić to, co ci każe szczylu.
W umowie nie ma słowa o byciu kelnerem.
Umowa to śmieć tak samo jak twoje kompetencje.
Mam dyplom z najlepszej uczelni w tym kraju.
Papierem to się możesz podetrzeć w toalecie.
Zwalniasz mnie, bo masz gorszy dzień, czy o co chodzi?
Zwalniam cię, bo mnie irytuje twoja twarz.
Wiesz, że to jest mobbing i to karalne.
Pozwij mnie, kogo stać na prawnika, ciebie czy mnie.
Zdziwiłbyś się, na co mnie stać.
Stać cię co najwyżej na bilet autobusowy do domu.
Daj mi dokończyć ten raport, bo firma straci miliony.
Firma straci to wizerunek, jak ktoś cię tu zobaczy.
Ten raport pokazuje, że kradniesz pieniądze z budżetu.
Co ty powiedziałeś, ty mały szpiegu?
Widzę przelewy na twoje prywatne konto na Kajmanach.
Oddawaj ten tablet, albo go roztrzaskam o ścianę.
Wszystko już wysłałem do chmury i do zarządu.
Skasuj to natychmiast, albo cię zniszczę w tej branży.
Właśnie dzwoni twój telefon, może powinieneś odebrać.
To prezes, dlaczego on dzwoni o tej porze?
Może dostał właśnie mój raport o twoich wałkach.
Halo szefie, tak ten stażysta kłamie, to fotomontaż.
Włącz głośnomówiący, niech wszyscy usłyszą.
Szef mówi, że mam wykonywać twoje polecenia, co jest?
Bo szef to mój ojciec, a ja tu robię audyt.
Czekaj, to ty jesteś tym młodym dziedzicem.
O tak, i właśnie przejmuję obowiązki w tym oddziale.
Proszę pana, to było tylko takie szkolenie na stres.
Gratuluję, właśnie oblałeś szkolenie z bycia człowiekiem.
Mam kredyt na dom i chorą matkę, miej serce.
Trzeba było myśleć o matce, jak kradłeś firmowe pieniądze.
To się nie może tak skończyć, błagam o litość.
Ochrona już jedzie, żeby cię wyprowadzić w kajdankach.
Nie wierzę, że dałem się tak podejść gówniarzowi.
Nie gówniarzowi, tylko twojemu nowemu szefowi.
I jeszcze się spotkamy, pożałujesz tego.
Wątpię, bo w więzieniu ciężko o spotkania biznesowe.
Zniszczyłeś mi życie.
Sam sobie zniszczyłeś życie chciwością żegna.